Dzień dobry. Dziś zaczynamy cykl, bo liczę na to, że to będzie kilka spotkań, na temat uczuć. To jest drugi krok w komunikacji w porozumieniu bez przemocy Marshalla Rosenberga. Ale oczywiście, jeżeli chodzi o uczucia, to bardzo wiele w psychologii mówi się na temat uczuć w życiu codziennym. W związku z tym o uczuciach mówimy bardzo dużo w różnych okolicznościach. Uczuciami zajmuje się inteligencja emocjonalna, to znaczy właśnie inteligencja emocjonalna to jest taka inteligencja, która mówi o uczuciach, rozpoznaje uczucia, nazywa je, określa ich naturę, mówi, jak się zachować w różnych sytuacjach. To jest empatia. No to jest naprawdę szeroka wiedza i będziemy tutaj poszczególne zagadnienia omawiać. Natomiast, moi drodzy, na początek y, chciałabym y, przeczytać Wam jeden rozdział z mojego artykułu y, na temat właśnie y, komunikacji wzmacniającej relacje. I y, w trakcie mojej pracy warsztatowej, mojej pracy z uczniami, mojej pracy pedagogicznej, odkryłam, odkryłam taki termin poślizg emocjonalny. I chciałabym Wam przeczytać ten rozdział, ponieważ jest to przeze mnie opisane w sposób taki, wydaje mi się, klarowny, konkretny i myślę, że będzie dobrze, jeśli po prostu zapoznam Was z treścią tego rozdziału i właściwie to rozdzialiku, bo to nie jest taki duży rozdział. I później, później powiem Wam parę słów też komentarza i jeszcze pokażę Wam taki rysunek, który będzie obrazował, jak mamy postrzegać uczucia i jak mamy myśleć o uczuciach. Mogłabym tylko właściwie tak tytułem wstępu powiedzieć, że właśnie są dwa niebezpieczeństwa związane z tym, jak ludzie traktują uczucia. To znaczy, zdarza się, że niektórzy postrzegają uczucia jako coś wrogiego, to znaczy coś niepotrzebnego, coś, co nie powinno istnieć, z czym trzeba walczyć, co trzeba tłumić, co trzeba, z czym sobie trzeba szybko poradzić, że one są zbędne. W związku z tym istnieje coś takiego właśnie jak zaprzeczanie uczuciom, jak tłumienie uczuć, zamrażanie uczuć. I to jest zjawisko, które jest bardzo niekorzystne, ponieważ w ten sposób odcinamy się od bardzo ważnej informacji, jaką uczucia nam przekazują. A najogólniej mówiąc, przekazują nam informacje o tym, jaki jest stan zaspokojenia naszych potrzeb. Czy nasze potrzeby są zaspokojone, czy nie są zaspokojone, czy po prostu jak, jakie nasze wartości zostały naruszone, poruszone. I uczucia są po prostu ważną informacją na ten temat. I słuchajcie, druga, drugie niebezpieczeństwo to jest związane z tym, że dajemy się porywać uczuciom. To znaczy dajemy się, te uczucia się rozdmuchują, nakręcają. Popadamy w jakieś takie uwielbienie dla tych uczuć, albo te uczucia nas po prostu tak dołują, tak zalewają, że jesteśmy nimi niejako miotani, tymi uczuciami. I to jest też bardzo niekorzystne zjawisko. Czasami mówi się o tym, że ludzie się egzaltują różnymi sytuacjami. To jest mniej więcej w tym stylu. Ta egzaltacja to jest takie właśnie rozdmuchiwanie uczuć i tak naprawdę to też zaciemnia nam to, co się w nas tak naprawdę dzieje i te nasze żywotne potrzeby, ponieważ uczucia w tym momencie mają zbyt dużą wagę i są właśnie takie, taką sztuką trochę samą w sobie, a tutaj nie o to chodzi. Posłuchajcie tego rozdzieliku, który naprawdę, ta koncepcja poślizgów emocjonalnych, to już przyznam, że jestem z tego bardzo dumna, ponieważ to naprawdę jest takie pojęcie porywania emocjonalne. To jest pojęcie w psychologii. I myślę, że to moje, to moje pojęcie poślizgi emocjonalne mniej więcej się pokrywają z tamtym pojęciem, natomiast wydaje mi się, że poślizgi emocjonalne są o tyle też tutaj takim pojęciem celnym, ponieważ one sugerują, że my jednak mamy wpływ na to, co się dzieje. To znaczy, my możemy naprawdę tak się zachować, żeby albo w tym poślizgu jakoś łapać tą równowagę emocjonalną, no albo rzeczywiście czasami ten poślizg już jest tak po prostu mocny, że jest niekontrolowany, no i, no i różne rzeczy się mogą przez to zdarzyć. Koncepcja poślizgów emocjonalnych jako zagrożenia duchowego w relacjach międzyludzkich. W trakcie prowadzenia warsztatów i zgłębiania tematu błogosławieństwa, a także złorzeczenia poprzez komunikację międzyludzką, wyłoniła się moja autorska koncepcja poślizgów emocjonalnych.
W nawiasie też napisałam po z kreseczką ślizgów, tak jakby to były ślizgi, poślizgi emocjonalne. Okazało się, że jest ona obrazowa i pomocna dla wielu uczestników, aby uświadomić sobie zagrożenia płynące z komunikacji, takiej komunikacji, która atakuje drugiego człowieka, zamiast atakować, atakować zaistniałe problemy. Opisywać sytuacje, wyrażać uczucia, potrzeby, prośby lub oczekiwania. Poślizgi lub ślizgi dosłownie w naszym realnym życiu zdarzają się, gdy trafimy na gładką, śliską powierzchnię, jak lód, tłusta czy mokra plama. Jeśli jesteśmy świadomi tej sytuacji i poruszamy się ostrożnie i powoli, wówczas maleje ryzyko utraty równowagi i upadku. Jeżeli tracimy uważność, a nasze ruchy stają się szybkie, najczęściej tracimy równowagę. I, yy, równowagę. I staramy się wtedy ją odzyskać i to się czasami udaje. Często jednak następuje upadek. I jest to sytuacja, nad którą tracimy kontrolę, choć niektórzy instynktownie starają się upadać, chroniąc głowę, podpierając się ręką. Lecz nie wiadomo, jakie będą konsekwencje takiego upadku. Czy wyjdziemy z niego tylko potłuczeni, czy też połamani. Może się zdarzyć utrata przytomności, a nawet jeszcze gorsze rzeczy. Takimi śliskimi powierzchniami w naszym emocjonalnym życiu są silne, owładające nas emocje. Złość, wściekłość, gniew, zazdrość, nienawiść, które powstają na skutek naszego oceniającego, oskarżającego myślenia o drugiej osobie. Może też, może też to dotyczyć samego siebie. Gdy te bardzo silne emocje wzbudzają się w nas, gwałtownie wkraczają niejako w nasz system energetyczny, naszą żywość, ekspresywność, porywają nas dosłownie. I to jest moment tracenia kontroli nad sobą, popadania w chaos, zaplątanie. Jeżeli mamy uważność, świadomość tego, co się z naszymi emocjami dzieje, jest szansa, że po zachwianiu wrócimy do równowagi emocjonalnej, opanujemy uczucia. Jeśli zaś dajemy się porwać tej destrukcyjnej sile, niesie nas ona w otchłań nieświadomości, jakby chwilę szaleństwa. Przestajemy być sobą, a stajemy się bezwolni w tchnieniu tego destrukcyjnego naporu.
Nie mamy nad sobą kontroli, a stajemy się bezwolni. I ta siła przejmuje tę kontrolę, ulegamy jej. Niesie nas ona swoją żywiołową, niszczycielską mocą. I tak, jak w rzeczywistym upadku, konsekwencje tego są nieprzewidywalne. A konsekwencje dotyczą nie tylko nas, ale przede wszystkim człowieka, który jest odbiorcą naszego ataku, poślizgu emocjonalnego, bo y, najczęściej pojawia się wtedy agresja słowna, a nawet cielesna. Pojawia się podniesiony ton, oceny, wyzwiska, obwinianie, narzekanie, zły dotyk, uderzenie. Szkody mogą być różne. Gdy po takim ataku, wybuchu wracamy do przytomności umysłu, najczęściej jesteśmy zaskoczeni, czasami przerażeni, że to się tak mogło stać, że zrobiliśmy coś, czego byśmy się po sobie nie spodziewali. Żałujemy tego. Takie zachowania osłabiają związki, relacje, oddalają, niszczą je, czasami narażają na konsekwencje prawne. Urazy, zranienia, tłumienie, tłumione uczucia z przeszłości sprzyjają popadaniu w poślizgi emocjonalne. Uczucia i emocje są potrzebne, aby można było dzięki nim rozpoznać, co jest w nas żywe, co nas porusza i w jaki sposób moglibyśmy wzbogacić nasze życie. Czyli odnoszą się do potrzeb, które mamy. Czy one są zaspokojone, czy też nie. Czy też odczuwamy, czy one są zaspokojone, czy też nie w teraźniejszym momencie naszego życia. Czujemy się dobrze, kiedy nasze potrzeby są zaspokojone. Odczuwamy przykrość i ból, kiedy nie są zaspokojone. Uczucia i potrzeby są ze sobą nierozerwalnie połączone. Potrzeby rozpoznawane są dzięki uczuciom i dlatego mają one duże znaczenie. Dokładnie wyjaśnia to Marshall Rosenberg w swoich książkach i wykładach. Opracowana przeze mnie definicja poślizgu emocjonalnego. Poślizg emocjonalny – stan psychiczny osoby, która doświadczając trudnych do przeżywania emocji, uczuć powstałych w kontakcie z drugim człowiekiem, traci ich przekaz informacyjny.
Na skutek oceniającego, roszczeniowego myślenia o tym człowieku, te uczucia, emocje nasilają się, rozdmuchują, nakręcają, porywają umysł osoby, przejmując nad nim tymczasową kontrolę, co powoduje w efekcie utratę panowania nad sobą i przeobraża się w atak na drugiego człowieka, czasami na samego siebie, zamiast na zaistniały problem. Moi drodzy, to jest definicja, którą Wam przeczytałam, opracowana przeze mnie i chciałabym Wam powiedzieć, że w momencie, kiedy właśnie uczymy się takiej dobrej komunikacji, komunikacji bez przemocy, komunikacji wspierającej, to kiedy zyskujemy też, pracujemy nad sobą, kiedy mamy umiejętność nazywania uczuć, mamy swoich i drugiego człowieka, kiedy mamy świadomość, jak emocje działają, że one są przemijające, ale, ale bardzo silne. W związku z tym jest to po prostu taka materia, taka rzeczywistość, którą trzeba, z którą się trzeba umieć obchodzić. Jeżeli, dajmy na to, mamy w ręku coś cennego i przenosimy to, prawda, coś szklanego, coś, co wiemy, że się rozbi- może się rozbić, może się zniszczyć, to zobaczcie, jak, z jaką uważnością ten przedmiot traktujemy. I tak samo trzeba, żebyśmy byli tacy świadomi i uważni odnośnie tego, jak mamy traktować te uczucia, bo one są właśnie bardzo takie mm, wrażliwe, takie, mm, takie mm, łatwo je poruszyć. One tak się zachowują, że tak właśnie biegną w, w różnych kierunkach może to się dziać. I w momencie, kiedy umiemy te uczucia obsłużyć, to te uczucia po prostu wydobędą się i mają szansę wygasnąć, mają szansę się po prostu mm, rozproszyć, rozładować. Natomiast jeżeli my w nieumiejętny sposób te uczucia traktujemy, właśnie takie albo tłumiąc, albo zaprzeczając, albo rozdmuchując, to wtedy te uczucia po prostu mogą narobić dużo szkody, bo one są takie jak po prostu, one są takie nieprzewidywalne i nie wiadomo, w jakim kierunku one nas poprowadzą. Chciałabym jeszcze Wam pokazać rysunek, który narysowałam na potrzeby kursu. To jest właśnie rysunek, słuchajcie, który przedstawia, yy, przedstawia boję. Zobaczcie, to jest woda i w tej wodzie, no to taki rysunek, bym powiedziała, artystyczny, taka moja ekspresja.
I słuchajcie, ten rysunek przedstawia boję, która jest, jak widzicie, połączona sznureczkiem z czymś, co jest na dnie, na dnie tej wody, no powiedzmy jeziora, dajmy na to. I na dnie jest, jest skrzyneczka, która symbolizuje, no, symbolizuje potrzebę. A na górze jest ta boja i ta boja jest połączona ze skrzyneczką i ona po prostu jakby, no widoczna jest boja, prawda? Widoczna jest boja, natomiast to, ta potrzeba jest ukryta. I widzimy, że ta, widzimy ruchy tej boi, prawda? Symboli, ta boja symbolizuje uczucie i ono może być różne. Ja narysowałam parę rysunków i, i, i mam taki rysunek, gdzie ta boja jest taka duża, w takiej scenerii właśnie mrocznej troszkę. I mam jeszcze taki rysunek, gdzie boja jest jeszcze troszkę inna, taka w spokojnej scenerii, ale bardzo rozbudowana. To są te takie uczucia egzaltowane, bym powiedziała. Natomiast jeszcze jeden Wam pokażę, bo y, po prostu jeszcze taki mam tutaj właśnie rysunek też boi. No moi drodzy, no różnie to można pewnie rysować. Ja sobie akurat tak to wymyśliłam. Natomiast tu chodzi o to, żeby właśnie mieć tę świadomość, że uczucia nie są sztuką samą w sobie. Uczucia mają przyjść, mamy je rozpoznać, mamy odczytać komunikat, który za nimi stoi, czyli o stanie naszych potrzeb, zaspokojonych lub nie. One mają odejść, te uczucia, i my mamy zająć się tak naprawdę tym, co jest meritum, czyli tymi naszymi potrzebami. Będziemy o tym mówić w dalszych odcinkach. Będziemy o tym mówić, jak radzić sobie z własnymi uczuciami, jak pomagać innym, żeby oni radzili sobie z własnymi uczuciami, naszym dzieciom, naszym bliskim, innym ludziom. To jest rzeczywiście rozległa wiedza, wieloaspektowa i różne ćwiczenia sobie zrobimy, żebyście też się nauczyli tego języka określania uczuć. I mam nadzieję, że to, co Wam mówię, będzie Wam przydatne w codzienności. Dziękuję bardzo.